Kryzys Victorii z meczu na mecz pogłębia się coraz bardziej. W meczu 10. kolejki piątej ligi Ostrzeszowianom również nie udało się przełamać. Tym razem 3 punkty do swojego konta dopisała Astra Krotoszyn, która wygrała na stadionie przy Kąpielowej 1:4. Astra bardzo dobrze rozpoczęła sobotnie spotkanie, bowiem już w 8 minucie wyszła na prowadzenie po bramce Adama Staszewskiego. 10 minut później było już 2-0. Damian Spaleniak wykorzystał złe wybicie obrońcy i podwyższył wynik spotkania. Zespół z Krotoszyna przeważał, ale Victorii w 36 minucie udało się zdobyć bramkę kontaktową. Stało się to za sprawą Wiktora Makarowa, który strzałem głową doprowadził do rezultatu 1-2. Kolejne trafienia były już autorstwa gości, ale oglądaliśmy je dopiero od 70. minuty. Najpierw na 1-3 strzelił Otar Tedoradze, który wykorzystał sytuację sam na sam z Mikołajem Gnikowskim. A wynik spotkania w doliczonym czasie gry na 1-4 ustalił Kacper Kurzawa.
No niestety kolejny mecz przegrywamy, tym razem 4-1 i no niestety myślę, że to przez nasze niepotrzebne błędy, ponieważ no chwila dekoncentracji i no niestety tracimy kolejne bramki.
Mecz dwóch zespołów, które gdzieś tam bardzo potrzebowały punktów, bo i my, i Ostrzeszów gdzieś tam słabo zaczęliśmy ten sezon. My nawet bardzo słabo bym powiedział, bez zwycięstwa tam kilka meczów, ale pomału to idzie do przodu coraz lepiej na boisku i w tabeli, także myślę, że jest coraz lepiej, nie?
Sytuacja nie wygląda dobrze, potrzebujemy przełamania. Natomiast za tydzień gramy trudny mecz w Kaliszu, ale mam nadzieję, że wywieziemy z Kalisza 3 punkty.
Warto wspomnieć, że trener Tomasz Jaworski w sobotnim spotkaniu dał szansę debiutów w pierwszej drużynie aż trzem młodym zawodnikom. Byli to Marceli Dryjański, Michał Mądry i Tobiasz Szubiński. Wszyscy trzej pojawili się na placu gry w drugiej połowie meczu. Victoria w kolejnym spotkaniu na wyjeździe zmierzy się z drugą drużyną KKS-u Kalisz.